Witajcie ponownie, żuczki. Będziemy robić dzisiejszą pracę, czyli biedroneczkę. Do zrobienia biedroneczki potrzebujemy nożyczek, czerwonego papieru i flamastrów. Żeby zrobić naszą biedronkę, potrzebujemy najpierw mieć, mamy prostokąt, potrzebujemy kwadratu. Żeby zrobić kwadrat, już wam mówię, co robimy, to muszę to zrobić żeby było równo na stole, moje żuczki śliczne. Opa. Żeby zrobić kwadrat z prostokątu, wystarczy wziąć ten róg i złożyć go siup tutaj, żeby powstało nam takie coś. To się trapez nazywa. Mamy takie coś i tu na tej linii zgięcia, gdzie się stykamy, rysuję sobie czarną, no narysuję sobie czarną, żeby lepiej widzieć, czarną krechę. Opa. Widzicie? Mam czarną krechę. Jak rozłożę, będę miała kwadrat. No to rozkładam. Mam krechę i po tej kresce żuczki odcinam nożyczkami, żeby został mi kwadrat. Z zajęcia o ekologii pewnie pamiętacie, żeby nie wywalać śmieci, no nie? Takie, które mogą się przydać. To jest śmieć, który może się przydać do wyklejania, do wycinania, do różnych rzeczy. Chowamy go na później. Mamy nasz kwadrat i składamy go z powrotem w trójkąt, no nie? Potem bierzemy nasz trójkąt, bierzemy go za ten czubeczek, tu po środku mniej więcej i siup, znowu go składamy tak, żeby te boki, o, tu, te boki były razem. Widzicie? Hopa. Mam takie coś. Było trochę krzywe. Zginajcie moje żuczki na stole. Nie będzie takie krzywe, jak wtedy, kiedy się zgina w powietrzu. Naprawione. I teraz znowu bierzemy za nasz czubek, za mniej więcej środek i znowu zginamy. Zegnę na stole, żeby nie było hecy, że krzywo. <laughs> Bo potem jest potrzebne, żeby był prosto w miarę, wiecie? I znowu zginamy. O, czyli mamy nasz... Uj, uciekło! Mamy nasz kwadrat, no nie? Składamy go na trójkąt. Trójkąt składamy na jeszcze mniejszy trójkąt. I ten jeszcze mniejszy trójkąt składamy na kolejny trójkąt. Widzicie? Mamy malutki trójkąt.
No to teraz rozkładamy malutki trójkąt. Hop, hop, hop i robimy z niego kwadrat. I teraz uwaga, będziemy robić naszą biedroneczkę. Żeby powstała nasza biedroneczka, potrzebne jest nam te boki, które są zgięte, widzicie? Składamy je do siebie. Opa, tutaj trochę to wyrzucę. Biorę te boki. Nie składamy całej kartki, widzicie, nie składamy całych boczków, tylko tutaj te środeczki, które są zagięte, trzymamy je o tak. I wtedy ten środeczek, co nam został tu, przykładamy. Chcemy mieć takie trójkąciki. I ten środeczek, który jest tu, widzicie? Bo miałam nasz kwadrat, złożyłam tu boczki, no nie? To do środka, to do środka. O! I splaśniam. Splaśniam, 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 splaśniam. Mamy mieć taki trójkąt. Tak jak go rozłożymy, będzie nasz kwadrat, ale składamy go w ten sposób. To będzie nasza biedronka. Ale biedronki, jak wszyscy wiedzą, nie są trójkątne, tylko są okrągłe. Więc rysuję sobie półkole. Półkole to będzie moja biedrona. Biorę nożyczki i wycinam po linii czarnej. Patrz. No biedronka wypisz, wymaluj idealna. Prawda? Zupełnie jak ta z dzisiejszego opowiadania. Tu jeszcze sobie przytnę, żeby była bardziej okrąglutka. I zrobię jej tutaj, słuchajcie, mam tą linię tutaj, nie? To. Rysuję chlub wzdłuż niej. Krechę. Trochę już biedronkowata, nie? Ale biedronki mają przecież pyszczki. Znaczy pyszczki, no takie tutaj czarne, nie? Główki, więc rysuję sobie takie coś. Narysuję mojej biedronce oczy. Moja biedronka będzie miała duże oczy, bo ja bardzo lubię biedronki z wielkimi oczami. I będzie patrzyła sobie w jedną stronę. O, jedno oko jej wyszło większe. Zmniejszymy.
Ma oczy. I teraz wszystko, co nie jest oczami, koloruję na czarno. Dobra. Możecie kolorować mazakami, możecie kolorować kredkami, jak Wam się tutaj podoba. Ważne, że na czarno, bo biedroneczki są czerwone, w czarne kropeczki, mają czarne tutaj takie jakby pyszczki. Tam jest jakiś aparat gębowy czy coś takiego. Bo owady to mają aparaty gębowe, a nie buzie. Tak się fachowo nazywa. No ale kto by się tam przejmował. O! Tim, tim, tim. Moja biedronka patrzy w jedną stronę. Mogę jej tutaj pokolorować te oczka później na niebiesko. No i co mają kropeczki? Ta biedroneczka jest zupełnie jak te wszystkie biedne biedroneczki, którym ktoś okradł kropeczki. No ile ona ma kropeczek? 0. A ja bym chciała, żeby miała 6. No to nic trudnego, biorę mazak i tak jak ten mak dorysowuję mojej, doklejam. Możecie przykleić z papieru oczywiście kolorowego. Ja dorysuję, żeby było szybciej. Dorysowuję mojej biedroneczce 6 kropeczek, czyli po ile na każdym skrzydełku, żeby było porówno. Tadam, po 3. I mam biedroneczkę. Spójrzcie, mam taką moją biedroneczkę. Mogę jej rozłożyć skrzydełka. Jest wtedy bardziej taka przestrzenna. Mogę ją też, jak macie na przykład drewniany, na drewniany najłatwiej, przyczepić na spinacz od bielizny. Wtedy przyklejacie go trochę tu. Możecie też zrobić mniejszą biedroneczkę, będzie łatwiej przykleić. Na drewnianym spinaczu najłatwiej się przykleja, ale drewniany jest daleko. I wtedy haps, haps, będziecie mieć taką przypinkę. To jest Wasza praca plastyczna na dziś. Techniczna bardziej niż plastyczna. Biedroneczka z kropeczkami. Życzę Wam, żuczki, miłego dnia. Ja i moja biedroneczka. <laughs> Trzymajcie się cieplutko. Dobrych zajęć dla Was na dzisiaj. I pamiętajcie, żeby się często uśmiechać, bo jak się często uśmiechamy, to jakoś świat się robi weselszy. Tak jak te biedroneczki. Buziaki, żuczki. Do zobaczenia, bo dziś się widzimy jeszcze. Pa, pa, kochani!